Cześć, tu Kamil Brzeziński. Jestem w tej chwili w strefie Internet of Things Samsunga podczas targów I F A w Berlinie. Pozwólcie, że oprowadzę Was i pokażę Wam, co ciekawego Samsung przygotowuje na najbliższe miesiące. Dzisiaj premierę ma mieć nowy smartwatch Samsunga, czyli Gear S. Na razie niewiele o nim wiemy, poza tym, że będzie do aplikacji fitness, będzie łączył się z naszym samochodem. Gear S ma też umożliwiać płatności za taksówki, autobusy czy metro. I to jest jedna z tych ciekawych funkcji, która będzie miała swoją premierę. Zegarek Gear S dwa ma być też naszym centrum dowodzenia całym naszym domem. A co najważniejsze, powie nam zdalnie, co się w naszym domu dzieje. A to wszystko dzięki technologii SmartThings, która pozwala nam połączyć różne urządzenia w domu w jedną wspólną sieć. Mamy SmartThings Hub, czyli główne urządzenie do sterowania domem oraz różnego typu czujniki czy też kamery. Wszystko po to, żeby było nam wygodniej i żebyśmy czuli się bezpieczniej. Ale SmartThings ma być też dla rozrywki, czyli sterowanie naszym sprzętem audiowizualnym. I co najważniejsze, ma wspierać ekologię poprzez sterowanie temperaturą, innymi parametrami naszego domu. I co najważniejsze, Samsung chce, żeby platforma była otwarta. Już jest dosyć spora lista partnerów, z którymi współpracują. Internet of Things Samsunga to również SleepSense, jedna z usług i urządzeń, które najbardziej mi się podoba. Mianowicie pomoże nam dobrze spać. To niepozorne urządzenie instalujemy przy łóżku i monitoruje nasz sen. Do niego jest też sprytna aplikacja. No i ostatnim elementem jest Smart T V and Audio, czyli różnego typu urządzenia dla domu, które poprawią nam komfort oglądania telewizji czy słuchania ulubionej muzyki. Z ciekawszych urządzeń jest głośnik trzysta sześćdziesiąt. Jeden głośnik w domu, który gra na cały pokój. Samsung podczas dzisiejszej konferencji prasowej pokazał nam dużo ciekawych rozwiązań Internet of Things. To jest przyszłość tak naprawdę tego, jak będziemy żyli. I ta przyszłość już nadeszła. Dobrze, słuchajcie.
Ladies and gentlemen, please welcome Head of Global Marketing for the I T and Mobile Division, Young Hee Lee.
Właśnie przed chwilą skończyła się konferencja prasowa Samsunga, gdzie pokazali swój nowy inteligentny zegarek Samsung Gear S dwa. Miałem okazję trzymać go chwilę na ręku, pobawić się nim. Wygląda bardzo fajnie. Mogę powiedzieć szczerze, że jest to chyba najładniejszy smartwatch, jakiego ostatnio widziałem. Mimo tego, że bateria pewnie nie będzie zbyt długo w nim trzymała na jednym ładowaniu, to ma bardzo fajne ładowanie indukcyjne, bezprzewodowe, co jest pewną nowością wśród smartwatchy. Nie mówię oczywiście o Apple'u. E, więc zobaczymy, jaka będzie cena, jak się przyjmie na rynku, ale bardzo ładne urządzenie. Szczególnie ciekawa wersja jest z wbudowaną kartą SIM, z którą możemy korzystać bez konieczności używania telefonu. Także właściwie zegarek staje się naszym telefonem. Zobaczcie, jak wygląda na moim ręku.
Parece que no me va a comprar. ¿Cuándo? En octubre. ¿No? Encontramos. A, a Dexter decirle que estamos acá en el Fashion y que si va a settings está Watching Faces y puede cambiarlo. Para que me saco esto. Qué bueno, ¿no?
That we developed together with our partners, such as Nike, Bloomberg, and Alessandro memory. And to your right hand side, you can experience the different wristbands. So feel free to make use of our white glove service.
Tylko gotuje bardziej efektywnie Dokładnie
W, gra- w, granicy, w granicach błędu, że tak powiem. Tylko ten nie przypomnę teraz. Instalacja.
Dla mnie najważniejsza jest szybkość
Mamy kryształy, czyli pomiędzy podświetleniem a matrycą L C D jest jeszcze dodatkowy pryzmat z kropką kwantową, kropką kwantowa, dziesięciokątowe panele, gdzie niższe serie są to ośmiokątowe panele.
Chciałem jeszcze chwilę na resztę grupy.
Do materiał stoimy. Praca dla mnie będzie